Nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz w szkole byłem, zawsze żonę wysyłam, nie?
Dzień dobry panu.
O, dzień dobry pani.
Zachowanie Franciszka, no to przechodzi ludzkie pojęcie. Wie, pytałam o proste działanie matematyczne, a on mi odkrzyknął yy, Pitagoras. A to było ewidentnie, to nie był Pitagoras.
No ale...
To nie był Pitagoras.
A, dzisiejsza młodzież, no co, czego ona się uczy? Tylko y, używać kciuka, więc jakby to, że on wie, że był Pitagoras, to jest naprawdę sukces.
No to nie ile.
Ostatnio mu mówię, Franiu, e, wynieś śmieci, a on do mnie, e, tato, wiesz co, weź, spadaj i yy, sam wynieś. Mówię, no jak ja? Ja go mocno tam szkole, nie? Mówię mu, ma wstać. I po trzech godzinach wstaje.
O, tylko wie pan co? Podchodzi do dziewczynek i, i szepcze im w ucho yy, Ciao bella. A, no, no.
A, czyli zna języki! Y,
Puk, puk. Cześć, tato. Ciao, Bella.
No widzi pan, no.
Co pani się dziwi, że mówi do pani, że pani jest piękna? Jakby powiedział cześć garbata, to bym się wkurzył na pani miejscu. A pani przed chwilą, jak mnie tak chwyciła, to aż myślałem sobie, yy, drapieżnie. Drapiesz mnie, czy nie drapiesz mnie? Ja nie lubię, wie pani, żonie mówiłem, że ja nie lubię takiego kiziania bez, bez powodu, bo mnie drapiesz albo nie drap, nie? No.
Ciao, Bella. Favore tue te compasse kiełbasę.
Generalnie jego wzorem do naśladowania jest laleczka Chucky. Ostatnio, jak dorwał się do psa sąsiadki, tylko ogon został. Mhm.
Bella.
Tylko żałuję, że Franiu tak nie, nie rośnie trochę. Że w ósmej, tak, w ósmej klasie,
Wystrzeli, tak.
Dla ciebie.
piątej. Co ty dałeś pani?
Mnie.
No wie pan, to jest troszkę przerażające. No.
Przepraszam najmocniej, bierzcie i dzielcie się. No to się podzielił tym, co miał.
Co pan go tak broni?
Bo to dziecko moje jest. No, tak.
Pitagoras.
Coś wie.
No akurat ta zlepka pita i golas, bo też lubi bardzo jeść pitę na golasa.
Helikopter.
Dobrze, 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 dobrze.
No my jesteśmy taką zwykłą rodziną.
No dobrze, no ale musimy coś zrobić z jego zachowaniem, no bo przecież on nie przejdzie do następnej klasy, no. No, no tak, bo on się zachowuje skandalicznie.
Naprawdę?
No ja nie... Ostatnio y, podszedł do dyrektora i powiedział mu, y, spadaj znowu, no.
Tak. Franiu, proszę cię, jak będziesz następnym razem chciał obrazić kogoś, poczytaj trochę słownik. Nie możesz cały czas korzystać z tego samego wyrazu.
Pewnie, możesz na przykład powiedzieć, y, goń się.
Słuchaj pani nauczycielki, goń się.
Gońcie!
O, widzi pani, jakie to jest chłonne dziecko, nie? Raz powtórzyć od razu łapie.
Szybko chwyta, tak, to prawda, to prawda.
Ostatnio mu na przykład powiedziałem, e, powtórz e, R. Przez cały dzień nie, nie można go było wyłączyć. No.
Po kim on to ma?
No niech pani zgadnie.
Ech.
Cześć, kochanie.
Przedstawię Halina, moja żona.
Dzień dobry.
A, tak.
Dobry, dzień dobry.
Mama!
Cześć.
Goń się!
Spadaj.
Cześć. Charakter po tatusiu, a uroda po mamie.
O, o, dziękuję.
E, Tak, tak, tak.
No.
e.
Ustaliliście już warunki przejścia do następnej klasy?
Jeżeli przejdzie y, test z y, filologii, to może, może go puszczę.
Mhm. A jak długo się chodzi taki test?
Eee, o, dwa. A...
Niuniuś może chodzić, chodzi.
On tak zapitala, proszę pani.
Tak.
On wszystko przejdzie. Ostatnio babcię przeszedł.
Tak.
Leżała sobie, opalała się, on po niej przeszedł.
I to jak?
Tak.
No zdeptał jak głupią.
Tak. I powiedział na do widzenia, yy, pani zgadnie.
Daj.
Spadaj!
Spadaj!
L C!
<laughs>